Władca Pierścieni Bitwa o Śródziemie 2, czyli hołd dla trylogii Jacksona oraz oczywiście prozy Tolkiena w postaci strategii czasu rzeczywistego. I to jaki hołd? Z tej gry klimat tamtych filmów aż się wylewa i nagle zamiast biernie patrzeć po raz enty na obronę Helmowego Jaru czy Minas Tirith, sami możemy takową obronę odegrać. Gry na licencji, zwłaszcza w tamtych czasach, zazwyczaj były klepane na szybko, póki jakaś marka była na szczycie popularności. Wychodziły z tego często produkty gropodobne, choćby dwie odsłony takich powiedzmy przygodówek z tego samego uniwersum, dla których pewnie może wielu ma sentyment, oprócz klimatu Tolkiena nie oferowały one praktycznie nic ciekawego.
Czekajcie, czekajcie! Zaraz będzie najlepsze!
Dobrze, więc piosenka. Jest taka gospoda, przybytek wesoły, pod starym i szarym pagórkiem, gdzie ważą tak mocne, brązowe tak piwo, że człowiek z księżyca wpadł kiedyś z wizytą, by parę kufelków wydudlić.
Gdzie on zniknął? To czary!
Bzdura! Zwykła sztuczka magika.
Świetna sztuczka!
Dlaczego to zrobiłeś? Toż to gorsze niż wszystkie głupstwa, jakie mogli palnąć twoi towarzysze.
To był wypadek.
Tia, no faktycznie ta gra to trochę był wypadek. Mamy też unikalną możliwość posłuchania naszych ulubieńców w polskiej wersji językowej, ale chyba jednak zostanę przy oryginale. Na szczęście z omawianą tutaj strategią tak się nie stało. To gra, która sensownie stoi na własnych nogach, jednocześnie czerpiąc od najlepszych gier z gatunku, takie jak choćby Warcraft czy Praetorians. Nie widać tu taniego fanserwisu, bo po prostu elementy, które niejednokrotnie żywcem wycięto z filmów, jak modele postaci czy miast, albo muzyka, po prostu pasują do zaoferowanego modelu rozgrywki. Skoro o muzyce mowa, to od razu też dodam, że niestety, jak to w moich materiałach zawsze bywa, nie będzie nam przygrywał w te oryginalny soundtrack. Oczywiście z powodów licencyjnych. YouTube w momencie by taki materiał zablokował w tempie godnym cienistogrzywego. Postaram się dobrać coś o podobnym klimacie. Możecie też sami gdzieś w tle puścić sobie tą legendarną ścieżkę dźwiękową. Pewnie wielu zapyta, czemu nie wspominam o pierwszej odsłonie. Osobiście wolę dwójeczkę, która według mnie po prostu robi wszystko lepiej, lepiej wygląda, lepiej działa i oferuje więcej zawartości. Troszkę traci przez to na unikalnej tożsamości jedynki i pauperyzuje niektóre mechaniczne założenia, mi jednak te zmiany odpowiadały. Gra ta miała premierę w 2006 roku i właściwie jednomyślnie zebrała pozytywne recenzje. Pewnie oprócz purystów książek Tolkiena, bo to co tutaj czasami się robi z lore tego świata może wywołać ból głowy. Patrz, choćby Bilbo wesoło skaczący w rytm okrzyków mordowanych pod nim istot. No ale próba traktowania tej gry jako kanonicznej jest raczej niepoważna. Niestety gra ta najprawdopodobniej padła ofiarą wojen licencyjnych, bo innego powodu nie potrafię wyjaśnić i niestety nie jest dostępna w cyfrowej sprzedaży. By zagrać ją legalnie, jedynym sposobem jest zakup płyty z drugiej ręki, a te przez fakt niedostępności potrafią sporo kosztować. Zresztą kto dzisiaj ma jeszcze napęd DVD, żeby to jakoś odpalić?
Na szczęście, jak zwykle, fani poradzili sobie z tępymi głowami prezesów korporacji w za drogich garniturach i wzięli sprawę w swoje ręce. Tak oto powstał znakomity launcher, na którym kilkoma kliknięciami możemy pobrać sobie pierwszą odsłonę, dwójkę oraz osobny dodatek Król Nazguli. Fanom jednak jak zwykle mało, więc mamy oczywiście jeszcze sporo modów balansujących i ulepszających rozgrywkę, na czele z takimi molochami jak projekt Edain i Age of the Ring, które właściwie rekonfigurują rozgrywkę od nowa. Jak ktoś boi się, że próba odpalenia tej gry po latach będzie wiązać się z męczarnią przeszukiwania połowy internetu celem pobrania obrazu płyty, łatek dostosowujących rozdzielczość, kraków i tak dalej, wszyscy urodzeni w latach 90. niestety to dobrze znają, śpieszę uspokoić. Instalacja tej gry jest praktycznie tak prosta jak pobranie gry ze Steama. Wszystko po kolei wyjaśnię i odpowiednie linki wstawię w opisie filmu. Na początek szukacie czegoś, co nazywa się All-in-One BFME Launcher. Pobieracie i otworzy wam się takie okno. Każdy, kto pobierał grę z jakiegokolwiek launchera, myślę, że poczuje się tu jak w domu. Wybieracie grę, której szukacie, klikacie Install, no i właściwie powinno działać. Rozdzielczość możecie ustawić dowolną w tym oknie. Jedynie nie udało mi się odpalić gry w języku polskim, ale to może moja kwestia. Zresztą jakoś mocno się z tym nie szarpałem, bo mechaniki gry znam od dawna. W jednej konfiguracji, ustawiając polski, gra odpaliła mi się po niemiecku, co mocno zabolało mnie jako Polaka, no ale cóż, zemlałem przekleństwo i jakoś to przetrwałem. Warto zainstalować również najnowszy patch, choć przyznam, że u mnie z jakiegoś powodu czasami na najnowszym patchu nie odpalały się poszczególne elementy, ale na starszym już działały. Na przykład kampania włączała się tylko na starszej wersji. Nie panikujcie więc, jak gra się wywali, tylko pożonglujcie patchami. To właściwie tyle, gra jest gotowa do wygodnej rozgrywki. Jak będziecie mieli jakieś problemy, to piszcie w komentarzach, myślę, że uda się jakoś wspólnie je rozwiązać. O największych modach opowiem w osobnym segmencie, a teraz opiszę, na czym polega tu rozgrywka. Gra ta, jak już się rzekło, należy do strategii czasu rzeczywistego i to w pełnym tego słowa znaczeniu. Podobnie jak w serii Warcraft, aspekt ekonomiczny praktycznie nie ma tu żadnego znaczenia. Ot mamy jeden surowiec, który wytwarza się automatycznie przez kopalnię. Mają one jednak spory obszar działania, więc musimy je rozlokować praktycznie na szerokości całej mapy, by jak najwydajniej surowce zdobywać. Niestety, owe kopalnie łatwo zniszczyć. Stąd i chcemy mieć ich więcej, tym szersze terytorium, którego musimy skrupulatnie pilnować. Niektóre negatywne rasy mają także możliwość budowy tartaku, który dodatkowo tworzy surowce z drzew. Pomysł jest o tyle sprytny, bo wymusza nas praktycznie od pierwszych minut ciągłe rekonfigurowanie patrolów wojska, by mieć jak najwięcej kopalni, bo im więcej, tym szybszy rozwój, ale z drugiej strony więcej jednostek do ich pilnowania. Z tego powodu, nad czym trochę ubolewam, nie pozwala to na zbudowanie małej, ufortyfikowanej bazy, której będziecie zaciekle bronić, jak choćby w twierdzy. Swoją drogą analiza pierwszej twierdzy też jest na kanale i wiele innych kultowych strategii, serdecznie do nich zapraszam. Całą playlistę macie w opisie filmu.
No ale tutaj to tak nie wygląda. Coś takiego umożliwia mod Edain, ale o nim sobie jeszcze powiemy. W tej grze nasza baza będzie wyglądała jak szereg chaotycznie zbudowanych budynków. Nie da się tutaj raczej być estetą, bo kluczem w tej grze jest nieustanna produkcja kolejnych armii, a potem walka, walka i jeszcze raz walka. Wróg często atakuje nas właściwie w pierwszych minutach gry. W grze tej, by lepiej oddać rozmach batalii, nie tworzymy poszczególnych jednostek, a całe armie jednocześnie. Zazwyczaj tym większe, im słabsze są jednostki. Generalnie podział jest dość klasyczny, w stylu papier, kamień, nożyce. Łucznicy są skuteczni na włóczników, na łuczników skuteczna jest jazda, a na jazdę skuteczni są włócznicy. Takie są najbardziej ogólne założenia, bo typów jednostek mamy całe mnóstwo. I tutaj zaczyna się zabawa, bo nacje mają także swoje jednostki unikalne, jak choćby ogromne drzewce u elfów, które jednym ciśnięciem kamienia potrafią sprzątnąć pół armii, olbrzymy u goblinów, trole wojownicy grając Mordorem zamiatają swoimi maczugami całe zastępy wrogów, machiny obleżnicze krasnoludów także niszczą wszystkich w okamgnieniu. Ale to znowu dopiero początek. Bo każda nacja ma przecież jeszcze swoich bohaterów, bardzo drogie jednostki, które nawet jak zginą, możemy wskrzesić. No i generałowie są nam wszystkim bardzo dobrze znani. Kto nie chciał cisnąć piorunem, tak jak to zrobił Saruman w Caradhras, albo zniszczyć katapultę wroga za pomocą skrzydlatej bestii, jak w innej legendarnej scenie. Kto nie chciał ruszyć kawalerią na czele z Theodenem z okrzykiem na ustach i rozjechać armię wrogów. Nie mówiąc już chyba o mojej ulubionej scenie, jak Sauron ze swoim buzdyganem ciska wrogami, jakby byli z kartonu. Swoją drogą. Matko, jak chciałbym jeszcze raz zobaczyć Saurona w akcji. Jego design do dzisiaj uważam za najlepsze, co powstało w historii antagonistów. Zresztą jego figurka i grafika dumnie prezentują się w moim pokoju. Przy okazji figurkę tę pomalował mój serdeczny kolega. Jeśli chcielibyście poznać jego inne dzieła, to koniecznie obserwujcie jego profil na Facebooku i Instagramie BlaBLA miniatures. Linki w opisie. Tym bardziej za każdym razem mnie boli, że widzimy go w kilku sekwencjach i tyle. Mała ciekawostka, Sauron miał pojawić się także na polu walki w finale trylogii i walczyć sam na sam z Aragornem. Jackson zrezygnował z tej decyzji, gdyż nie chciał, żeby Sauron wpadł w kliszę typowego antagonisty do pokonania na końcu historii. Miał być on raczej tajemną, niewidzialną siłą. Choć i tak poszedł na kompromis, bo sam projekt Oka Saurona jest wbrew książkowej wizji. No ale tutaj nie o tym. I proszę, nie żartujcie teraz, że przecież mamy możliwość zobaczenia Saurona w akcji w najnowszym barachle od Amazonu. Choć i tak akurat jego rola się wyróżnia na tle innych, no ale na bezrybiu i rak ryba. Do stworzenia Saurona jednak, lub po stronie dobra Galadrieli, musimy zdobyć pierścień. W potyczkach posiada go Gollum, którego możemy znaleźć dzięki mocy ujawnienia odkrytych. Gdy się to uda, pierścień zanosimy do fortecy i rekrutujemy najsilniejszego bohatera za 10 tysięcy surowców.
Wracając jednak, gra ta umożliwia odegranie tego wszystkiego, a całość pompuje jednocześnie znana nam ścieżka dźwiękowa i w zdecydowanej większości oryginalne głosy naszych ulubionych bohaterów. No ale jakby nadal tego było mało, w toku rozgrywki wbijamy punkty, za które odblokujemy dostęp do unikalnych czarów. Z początku dość prostych, jak tymczasowe wzmocnienie jednostek lub ich uzdrowienie, poprzez błyskawiczne przywoływanie dodatkowych jednostek, kończąc jednak na absurdalnie potężnych umiejętnościach, jak choćby przywołanie Balroga albo ciśnięcie ogromną kulą ognia, która potrafi sprzątnąć pół miasta w sekundę. O ile koncept tych zaklęć jest rewelacyjny, a możliwość pustoszenia armii Balrogiem to doświadczenie właściwie transcendentne, tak brakuje w nich mocno balansu. Mam wrażenie, że są zbyt potężne, bo niespodzianie jedna kula ognia może zniszczyć całą naszą bazę. Choć też taka jest ta gra, nigdy praktycznie nie możemy czuć, że mamy przewagę, bo wystarczy chwila nieuwagi i szala przechyla się na drugą stronę. Szanuję takie podejście, może dlatego mi to przeszkadza, bo jednak wolę trochę wolniejszy typ strategii. Dajcie znać, jak to u was wygląda. Budynków mamy kilka rodzajów, każdy też możemy ulepszać maksymalnie do trzeciego poziomu. W jednym rekrutujemy jednostki albo odkrywamy ulepszenia naszych postaci. Praktycznie każdemu typowi jednostek możemy wzmocnić zbroję, broń albo nadać im herszta, który zwiększa poziom armii. Bo nie tylko bohaterowie, ale każda armia wbija tutaj poziomy, choć oczywiście armie giną tu tak szybko, że raczej nie ma to większego znaczenia. Bohaterów jednak możemy wskrzeszać, więc ci z czasem będą mieli znacznie szerszą paletę umiejętności. Gra z dodatkiem posiada trzy kampanie. Możemy odegrać rolę Śródziemia ze złej i dobrej strony. Dodatek opowiada o losach czarnoksiężnika z Angmaru. Szanuję bardzo podejście, w którym możemy odtworzyć fantazję, że dobro nie wygrywa, tylko Sauron zdobywa pierścień i wypala ogniem i buławą wszystko, co radosne z tego świata. Sam Tolkien pewnie się w grobie przewraca, patrząc na to. Mi jednak się to podoba, że twórcy nie próbowali tylko tanio odtworzyć wydarzenia z oryginalnej trylogii, ale pobawili się konwencją. Kampanie stworzone są porządnie, mamy cutsceny, narrację, każda misja stara się jakoś nas zaskakiwać. Do tego wstępy czytane przez Hugo Weavinga mocno podbudowują klimat. Trzeba jednak podkreślić, że kampanie mimo to są bardzo krótkie, często stworzone jako lustrzane odbicia. 8 misji, które mogą zająć góra pół godziny. Byłoby to może w porządku, gdyby nie znacznie bardziej rozbudowana kampania w pierwszej odsłonie. Najlepiej wypada kampania z dodatku Król Nazguli, która już nie wynikała raczej z pośpiechu wydawniczego, tylko spokojnej i konsekwentnej pracy twórców, zasilanych dochodami z oryginału. Zdaję sobie też sprawę, że to, co wyprawia się w kampaniach, nie ma nic wspólnego z oryginalną wizją Tolkiena, ale nie byłem nigdy jakimś purystą w tej kwestii i trudno mi jakkolwiek na poważnie traktować wydarzenia z gry. Nikt przecież nam nie powiedział, że to jakiś kanon podpisany krwią przez dzieci oryginalnego twórcy. Ot, ma to być dobra rozrywka i tyle. Mnie to nie boli, ale pewnie jak ktoś cytuje Silmarillion na wyrywki, to długo tutaj nie wytrzymie.
Mamy też dość nietypową możliwość stworzenia własnego bohatera w tym świecie, gra daje do tego swobodny kreator postaci. Tak wygląda rozgrywka w pierwotnej wersji gry, ale jak to w tej branży bywa, kiedy wydawcy nie pozwalają nam nawet kupić legalnie gry, moderzy na jej bazie często tworzą zawartość przewyższającą zdolności oryginalnych twórców. Tak też jest w przypadku tej gry. Modyfikacji jest oczywiście całe mnóstwo. Największe, jakie do tej pory powstały, są dwie, czyli Edain Mod oraz Age of the Ring. Najpierw powiedzmy sobie o tym pierwszym. No i moja relacja z nim jest dość skomplikowana. Lubię się czasem pobawić z modami do gier, ale jestem jednak fanem zmian subtelnych, dzięki którym dalej czuję, że doświadczam oryginalnej wizji twórców, która jest po prostu usprawniona. Najlepszym przykładem jest Horn of the Abyss do Heroes 3 albo mod Dzieje Nevendar do Disciples 2, o którym zresztą miałem niedawno materiał, polecam. Mod Edain jednak bardzo mocno ingeruje w bazowe doświadczenie tej gry i w mojej opinii aż za bardzo, ale to może być kwestia preferencji. Twórcy moda ewidentnie są fanami trylogii Hobbita, w przeciwieństwie do mnie. W sensie pierwsza część była świetna, ale romans Tauriel z Kilim wywarła na mojej psychice trwałe ślady, z którymi raczej do końca życia sobie już nie poradzę i nawet magia elfów by tu nic nie dała. Już na wstępie wita nas odtworzony na silniku gry właściwie jeden do jednego wstęp z pierwszego filmu. Do arsenału jednostek dołącza też znane nam z tamtych filmów postaci, jak Smaug, Nekromanta czy Azog. Umożliwia się nam ogranie także kampanii odtwarzającej podróż Hobbita, która ma sporo nowych mechanik, jak choćby nawet lekko RPGowy system misji. W kampanii nie grałem, jeśli ktoś się z nią zapoznał, niech napisze, czy warto. Odpalając potyczkę jednak, już na wstępie widzimy nowe frakcje, a właściwie lekko je rozbito. Zamiast grać ludźmi mamy do wyboru Rohan bądź Gondor. Zamiast grać elfami mamy Lothlorien lub Imladris. Frakcję goblinów przetworzono na góry mgliste. I to już pierwsza potwarz w moją stronę, bo akurat goblinami lubię grać najbardziej. Same rozdzielenie frakcji nie do końca wiem, czemu służą, oryginalna gra miała to zrobione klarownie, już dodatek Król Nazguli musiał trochę na siłę szyć coś nowego, bo Król Nazguli był przecież oryginalnie w frakcji Mordoru. Ostatecznie mamy więcej nacji, ale w każdej jest mniejsza liczba jednostek. Czy jestem fanem tego pomysłu? Niekoniecznie. Jeszcze dziwniej się robi, jak odpalimy grę, bo tak oto staje przed nami ogromna forteca, z którą raczej nie wiemy, co robić. Twórcy chcieli tutaj odtworzyć bardziej unikalny system budowania z pierwszej odsłony. Nie możemy już budować budynków, gdzie sobie wymarzymy, a mamy do tego osobne sloty wewnątrz miasta. Slotów jednak jest ograniczona liczba, więc spowalnia to naszą możliwość generowania surowców, bo musimy wybierać, albo je generujemy, albo tworzymy budynek do werbowania armii. Zmienia to całkowicie paradygmat gry. Mod także w większości przypadków zmniejszył liczbę jednostek w danej armii, stąd gra ta robi się znacznie spokojniejsza, powolna i trochę mniej epicka. Możemy za to stworzyć sobie fortecę godną bardziej serii Twierdza. Czy to zmiany na plus? Rabini pewnie nie będą zgodni. Mnie po prostu liczba zmian tutaj przytłoczyła. I pierwsza rozegrana potyczka polegała głównie na czytaniu i próbie ogarnięcia, o co w ogóle chodzi, bo nie wiedziałem nawet, jak wybudować prostą kopalnię, albo jak zwiększyć punkty werbunku.
Mamy możliwość także zmiany systemu na taki, gdzie budujemy swobodnie, co przybliża trochę bardziej wizję gry do oryginału. Twórcy jednak mam wrażenie, że nie projektowali tego moda, by takie budowanie miało większy sens. Praktycznie wszyscy bohaterowie mają zmienione umiejętności i generalnie każda frakcja jest tutaj przeprojektowana na nowo. Ostrzegam więc, stare przyzwyczajenia po prostu tutaj nie działają. Zmieniono także system umiejętności, wymaga on teraz mniejszej liczby punktów i znacznie poszerzono pulę czarów. Poszerzenie liczby frakcji jest dla mnie nieco sztuczne, bohaterów często po prostu podzielono. W Gondorze mamy tych pasujących do Gondoru, a w Rohanie w drugą stronę. Jest kilka nowych twarzy, głównie właśnie ze wspomnianego Hobbita, mamy też sporo nowych typów jednostek. Zmian oczywiście znacznie więcej, nakreśliłem te, które się rzucają na pierwszy rzut oka. Zresztą łatwo można wydedukować, że nie do końca ta modyfikacja mi spasowała. Zmian tutaj jest po prostu za dużo i trzeba się nauczyć gry praktycznie od nowa. Do tego rozgrywka stała się mniej dynamiczna. No nie zostanę fanem, może też za krótko z modem obcowałem, no i też nie mam sentymentu do pierwszej odsłony, a mod ten ewidentnie do niego nawiązuje. Jeśli ktoś spędził w nim więcej czasu i go polubił, bardzo chętnie poczytam argumenty na jego korzyść. Całkowicie przeciwne odczucia znowu mam do drugiej mega modyfikacji, czyli Age of the Ring. Tutaj dostałem dokładnie to, czego potrzebowałem. Niezwykle pieczołowicie rozbudowany praktycznie każdego aspektu gry, jednocześnie z zachowaniem ducha oryginału. Ilość zawartości, która jest tutaj dodana, jest aż przytłaczająca i trudno mi sobie nawet wyobrazić, ile pracy to wymagało od twórców. No ale po kolei. By zagrać w mod, niestety nie możemy użyć pokazanego już wcześniej launchera, trzeba go ściągnąć z osobnej strony, w opisie macie link. Nie musicie mieć również podstawowej wersji gry, modyfikacja zawiera w sobie wszystko co potrzebne, choć przygotujcie się, bo to aż 13 GB. Instalacja jest bajecznie prosta, włączamy instalator i po chwili możemy cieszyć się grą. Co nam tu dodano? Znowu mamy nowe frakcje, tym razem jednak według mnie znacznie bardziej sensownie rozdzielone. Do tego każda dostała unikalne, pasujące do niej budynki, jak choćby Rohan, który przypomina nasz kochany Helmowy Jar, albo Dol Guldur zachowany w stylistyce znanej choćby z twierdzy Minas Morgul. Mamy nawet możliwość zagrania Haradami, ludem znanym choćby z ujeżdżania olifantów, i ta frakcja zawiera praktycznie same oryginalne jednostki, jak goryle czy sępy, do tego jej stylistyka jest idealnie wpasowana w grę. Robi to ogromne wrażenie, każda frakcja, nawet te już nam znane, dostała poprawy w balansie, nowe jednostki, nowych bohaterów, nowe umiejętności. Bohaterowie także są przeprojektowani, więc początkowo faktycznie możemy być lekko zagubieni, ale osobiście według mnie znacznie łatwiej odnaleźć się w tym modzie, bo zaproponowane tu zmiany są właściwie przedłużeniem tego, co w podstawce. Cieszy również zdecydowanie poprawiony balans jednostek. Podstawka cierpiała na to, że choćby machiny oblężnicze czy olbrzymy dokonywały takich zniszczeń, że praktycznie nic innego nie opłacało się często tworzyć. Tutaj machin jest mniej i są zdecydowanie bardziej znerfione, dzięki czemu chce się tworzyć bardziej monumentalne i zróżnicowane armie, a nie spamować te same jednostki. Nowe czary także są wpasowane do każdej frakcji osobno, by pasowały do klimatu. I taki Rohan może wezwać jazdę Rohirrimów, odpalając słynny okrzyk Theodena, a wspomniani Haradzi przywołują ogromnego Mumakila. To tylko przykłady, jest oczywiście wiele, wiele innych, polecam sprawdzić i eksperymentować.
Usprawniono też segment multiplayer, choć tego osobiście nie testowałem, dajcie znać, jeśli ktoś próbował. Dodano także około 20 nowych misji. Wreszcie, tak jak w pierwszej części, możemy odegrać wydarzenia z całej trylogii, zaczynając nawet od bitwy Ostatniego Sojuszu, a kończąc na pokonaniu Saurona jak w Powrocie Króla. Jeśli ktoś lubił tworzyć własnych bohaterów, to dodano znacznie więcej możliwości na zindywidualizowanie jego poszczególnych aspektów. Zmiany można było opisywać pewnie jeszcze długo i długo. Generalnie Age of the Ring to właściwie ostateczne rozwinięcie tego, czym ta gra powinna być, a na co pewnie brakowało czasu oryginalnym twórcom przez pośpiech wydawniczy. Niezwykle polecam, bo możemy tutaj właściwie odkryć tę grę na nowo, choć sam kościec rozgrywki pozostał praktycznie nienaruszony. To po prostu większa i sensowniejsza wersja podstawowej wersji gry. Niezwykle polecam się z tą modyfikacją zapoznać. No i powoli kończąc, warto jeszcze zwrócić uwagę na wizualia gry. Nie wiem, na ile działa tu nostalgia, ale jestem dość zaskoczony, jak nieźle ta gra się zestarzała. No i tak oto prezentuje się ten kultowy tytuł. Spory fenomen, żeby z filmowej franczyzy stworzyć grę strategiczną. Dzisiaj sobie tego absolutnie nie wyobrażam, bo niestety ten gatunek właściwie przynależy głównie do rynku gier niskobudżetowych. A szkoda, bo jestem pod ogromnym wrażeniem, jak nadal ta gra działa. Nadal można poczuć się tutaj, jakbyśmy weszli do trylogii Jacksona i sami nią kierowali. I aż trudno mi sobie wyobrazić, o ile lepiej by to działało, jakbyśmy mieli do czynienia ze współczesnymi możliwościami graficznymi. Niestety to marzenie ściętej głowy, ale cieszy, jak dobrze się ta gra zestarzała i jak stworzone tu mechaniki nadal działają. W tę grę po prostu nadal się świetnie gra, a jak ktoś kocha świat Śródziemia, to multiplikuje doświadczenie po stukroć. Polecam. Polecam wrócić do tej wyjątkowej gry, polecam przetestować mody, polecam jeszcze raz ruszyć z Theodenem na konną szarżę, polecam z Balrogiem u boku zasiać rozkoszne ogniste zniszczenie, polecam wyruszyć na nowo ku przygodzie w świecie stworzonym właściwie wiek temu, a który nadal rozpala do czerwoności wyobraźnię tysięcy ludzi. Jedno uniwersum, które każe wszystkim rządzić, bo przecież gdyby nie trylogia Władcy Pierścieni, gatunek fantasy nie wyglądałby tak, jak go rozumiemy dzisiaj. A typowa drużyna w grach RPG nie opierałaby się na schemacie, który mamy w drużynie Pierścienia. Cieszmy się tym dziedzictwem, wzbogaconym o piękno elektronicznej rozgrywki. Dajcie koniecznie znać, jak wspominacie tę serię i którą odsłonę wolicie, pierwszą czy drugą. Jeśli podobają Wam się takie materiały, zapraszam do wsparcia kanału na serwisie Patronite lub jednorazowej wpłaty na Buy Coffee, linki w opisie. A teraz bywajcie i powodzenia na szlaku.